Siemaneczko, widzowie, dzisiaj gramy sobie w Toca Boca i robimy też inną historyjkę niż z moją rodzinką. To co, nie przedłużam i zaczynamy. Dzień dobry, witam Was, dzieci, serdecznie. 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 No chociaż ty dobrze opowiedziałeś. Jak wiecie, jutro jedziemy na wycieczkę do Ząbkowic. No już pani gada o tym od miesiąca. Tak, tak, wiemy. Mhm. No to tak. Jutro zbiórka 7 rano tutaj w klasie. Odjeżdżamy o 8. Wszyscy słyszeli? Żebym się nie powtarzała potem. Zajedziemy tam na 9. Przecież my jedziemy 4 godziny. A no tak, no to na którąś tam godzinie, nie wiem, nie umiałam nigdy matmy. Ale to pani jest nauczycielką od matmy. Cicho bądź. No tak. Do widzenia. Dziwak. A nie, jeszcze, jeszcze, stop, stop, stop. Amelia, z kim byś chciała być w pokoju? Ja? Nie, ja. A to pani, z panią bym nie chciała na pewno być. No odpowiadaj już, no. Ja bym chciała być z Nadią. O, slay. Dobrze. Bartek, z kim by chciał być? Ja z moim bratem. A jak twój brat się nazywa? No chyba se pani jaja robi. Nie, nie, wiem, wiem, wiem. Mateusz, z kim byś chciał być? Ja z moim bliźniakiem. Dobra, czyli z Oskarem. Hej, ja jestem Oskar. No dobra, cichutko. Czyli Bożenka z Anią. Tak. Dobrze, wszystko mamy ustalone? Nie. To tak, wy dziewczynki będziecie Amelia i Nadia z chłopcami, z Bartkiem ja i Boże. Jak twój brat się nazywał? Na serio pani nie wie? No, no nie wiem. Proszę pani, on się nazywał Antek. No ja przecież jestem Antek. A no tak, Bartek i Antek. Dobrze, to wy dziewczynki Nadia i Amelia będziecie z Antkiem i Bartkiem, a wy będziecie z nimi. A czemu tak? Czemu nie mogą być same dziewczyny? Bo tak pani dyrektor zdecydowała. Dobra, jutro się widzimy o 7. Nara. Dziwna jest ta nauczycielka. Norel. Dobrze, dzieci, teraz za mną, bo idziemy teraz. Znaczy jedziemy autokarem, ale jedziemy autokarem na pociąg. Zapraszam was wszystkich za mną. Idziemy, wychodzimy i idziemy na pociąg. Dzieci, zapraszam za mną tutaj do pociągu. Wszyscy zajmują swoje miejsca. Ile was jest? 9? 8. A, 8. Dobrze, wszyscy do pociągu. No chodźcie, co się tak obijacie strasznie? No, pani tak szybko idzie, bo my nie nadążamy. Ja mam stare nogi, a wy takie młode, no i nie nadążacie. Dobrze, zajmujecie miejsca, tutaj jest wszystko dla was. Tylko ja zajmuję tutaj. Dobra, chodź szybko na tyły. Szybko, szybko, run, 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 run.
Dobra, odkładamy walizki. No to ja, dziewczynki, obok was usiądę. O nie. Albo wiecie co, ja usiądę w innym przedziale. No w sumie się prześpię. Dobra, już jedziemy jakieś 2 godziny. No, o czym plotkujemy teraz? Nie wiem. Może jak zrobisz ten bigos? No dobra, a jak ty robisz? No, z kapusty. Serio? A nie z boczku? Debil. Co? Mówiliście coś do mnie? Jak coś to mówiłyśmy. Oni mówili. No nie wiem, co ty powiedziałeś. Dobra, nie odzywam się do ciebie. Aha. No, już muszę wstawać. A, tu jest moja walizka, ja jej szukałam. Dobra, dzieci. Dzieci. Nie śpicie? Aha, czyli nie śpicie. Dobrze, wysiadamy. Pani Bożenko, nie wiem, jak pani się nawet nazywa. Aha, jeszcze się pociąg nie zatrzymał. Coś mówiłaś? Nie. Dobrze, brać swoje walizy i idziemy wszyscy, tak? Tak. Na ruch, kluszki. Luski, kluski, luski, kluski. No a kryszton, dzieci. Zapraszam was teraz do swoich mieszkań. Chodźcie ze mną, musimy tam chwilę dojść. Dobrze, to tak, pokoje sypialni dziewczyn się zajmują, są po tej stronie, a chłopców są po tej stronie. No to zapraszam. No to ciao. Dobra, to chodź, stary, idziemy się rozpakować. No my też. Dobra, to co, my już rozpakowane, ja śpię tu, ty śpisz tu. No, wszystko jest git. Dobra, wiesz co, ja bym się chyba położyła, bo dzisiaj było bardzo męczące, która jest godzina? No, około druga. To co, kładziemy się trochę poplotkować? No czekaj, to zasłonimy tutaj zasłony, zgasimy lampki. Nie oświecimy, tylko zgasimy. Dobra, czekaj, przebierzmy się. Jaką masz piżamę? Bo ja mam taką cute. <gasps> Stara! Ja też mam taką samą! Matching! No jest slay. Dobra, to idziemy plotkować. No, dobra. To plotkujemy. Słyszysz mnie? Słyszę cię! Aha, okej. No to co, Bartek, już jesteśmy w miarę rozpakowani. No to teraz co, w CS-a? No dobra. Dobra, to odpalamy CS-a. A, kocham grać w CS-a. No, rel, ja też. Ej, dawaj, chodź do kuchni, pogramy se. Albo w sumie tu możemy. No w sumie po co do kuchni? Nie wiem, ciekawe, co dziewczyny robią. No rel. Ej, a masz jakiegoś crusha? No nie, a ty? Ja też nie.
Ej, ja tak w ogóle masz jakiegoś crusha? No trochę mam. Ej, na kim? Bo ja szczerze mam na Bartku. Serio? No. Ja mam na Antku. Ej, mam prawie jakby... Ej, czekaj, zejdę tam do ciebie. Czyli ty masz na Bartku, ja mam na Antku. No. No dla mnie, w sumie są braćmi. Jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami. No, ale fajnie się złożyło. Ciekawe, czy oni na kimś mają crusha. Idziemy się do nich zapytać? No okej. Dobra, to chodź. Ej, patrz, prawie mamy nawet takie same kosmetyki. Mamy takie same ręczniczki i szkatułki na pastę. Ej, stara, mamy też tą samą pastę. Nie. Tak. Omega. Zobacz na chłopaków, oni mają wszystko identyczne. Omega no i tylko jeden szampon? Do ciała i do włosów od razu? Uuu. Tragedia. No. I jeszcze grzebień do tego. W sumie oni się nie muszą przydać. Ej, to jest ta darmowa taka pasta, co rozdają czasami w Rossmannie. No, ona jest ohydna. Smakuje jak zgniły skarpetka jakaś zgnita. Dobra, chodź, spytamy się. Cześć, zgasimy tutaj lampki, bo my chcemy potem iść spać za czas. Elo! Wy już w piżamach, dziewczyny? Co, wy już spać idziecie? No, zrobiłyśmy sobie chwilową drzemkę. 5-minutową dosłownie. Ej, crashujecie kogoś? Wcale nie ciebie. Nie. A ty? Antek, kogoś crashujesz? Nie, na pewno nie ciebie. Znaczy ciebie zna. Nie, ja nikogo nie crashuję. Aha, to nara. Ej, stara, widzisz? Bartek ma taką samą lampeczkę jak ty z pieskiem, a Antek z kotkiem. Ej, bo mój... Czekaj. Ej, chłopaki, jakie są wasze ulubione zwierzęta? Pies. Kot. Moim to pies, moim kot. Dobra, to nara. Ej, stara, i my robimy te same zwierzęta, co nie? Ja z Bartkiem najbardziej lubimy psy, a ty z Antkiem najbardziej koty. No, ale slay. Ale identyczno mamy te lampki. No. Ale fajnie. A co to dobranoc. Nie chcę mi się spać. No rel, idziemy coś podżerać z lodówki? No okej. Okay. Co tu jest w lodówce? Czekaj. Aha, ja nic nie mam. Ej, bo oni mają pizzę i mleko truskawkowe. Ej, dobra, podzielimy się tym kawałkiem pizzy na pół. Okej. Dobra, chodź szybko, czekaj. Z mleka będziemy pili tego samego. Jeszcze nie otwarty, czyli on nie pił. Czekaj, a kogo to jest w ogóle szafka? To jest 1 A. Czekaj, nie wiem, kto ma 1 A. Czekaj. Idź ty podejrzeć, bo ja mam to. Ej, 1 A ma Antek. A. H. Antek. A, to fajnie.
<sighs> Dobra, to chodź szybko, bo nas jeszcze zauważą, że coś mamy. Dobra, czekaj. Chlejemy i teraz żremy pizzkę. Ej, dobra jest ta pizza, ale zimna. Norel. Dobra, pizza zjedzona, ale to dobre jest mleko truskawkowe. Dobra, czekaj, wychlejemy im całe, co nie? No. Ej, dawaj przelejemy sobie do bidonów i odstawimy puste pudełko. Tak. Ej, ty też masz Stanleya. No, a ty też? No tak. Dobra, mam przelane. Akurat miałam bez niczego, bo już wszystko wypiłam w pociągu. Dobra, ja też przelewam, bo ja też nic nie mam. Dobra, jeszcze łyka sobie tak zrobię, to jest mleko jest giga, dobra. A chyba Bartek miał mleko sojowe. No, real. Dobra, czekaj, teraz trzeba je pomału odłożyć. Cicho. Ciekawe, gdzie jest moje mleko truskawkowe. O cholercia. Stara, on jest przy lodówce i pyta się, gdzie jest jego mleko truskawkowe. Czekaj, daj, chowam pod poduszkę. Dobra. Nie skapnij się. Idę się spytać dziewczyn. Dziewczyny, widziałyście moje mleko truskawkowe? Nie, a czemu ty wchodzisz do pokoju bez pytania? A na czym, a co ty tam? A nie, po prostu sobie siedzę na krześle. Na pewno, a co tam masz z tyłu? Plecy. Łóżko. Na pewno? Tak. No przecież ja mam uczulenie na truskawki. To czemu wczoraj jadłaś truskawki? Ale na mleko mam uczulenie. Aha, to czemu wczoraj piłaś mleko też? W szkole? Jezus Maria, bo ja mam uczulenie na takie mleko. Jakie ty masz mleko truskawkowe? Aha, czyli coś wiesz. A skąd wiesz, jakie to jest mleko? Ja pierdzielę, nie zadawaj głupich pytań. Idź stąd już, wyłaź. My chcemy mieć prywatność. Dobra. Na pewno one ukradły moje mleko truskawkowe. Ale nawet pewnie nie umieją ich otwierać, bo to są przecież dziewczyny. Dziewczyny takich rzeczy nie umią. Prawie by nas przyłapał. No dobra, czekaj. Teraz zrobimy speedrun. Speed, speed, speedrun, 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 speedrun. Ej, czekaj, mam plan. Dobra, ej, czekaj, czekaj, mam plan, posłuchaj. Powiemy, że zajęłyśmy do lodówki i przecież jeszcze jego mleko truskawkowe. Dobra. Antek, co chcesz? Przecież jest twoje mleko truskawkowe w lodówce. Co? Przecież go tam nie było. Jak nie było? To ty chyba ślepy jakiś jesteś. Jak to? Przecież go tu... Nie. Aha. Wiesz co, my spadamy, pa! Czekaj, zamykamy się na klucz. Kurde, mamy klucz? Nie. Czekaj, zamkniemy się i tak czy jak. Jak to zrobiłaś? A znalazłam klucz. Kiedy? Przed chwilą. Aha. Dobrze, czekaj, chowamy się. Chodź za biurko.
Aha, one wychlały mi to mleko. Ono jest puste, to opakowanie. Nic tu nie ma. Popole, czekaj. Czy one mają coś dobrego? Nie. Nie lubię zwykłego mleka. Dziewczyny, czemu żeście wychlały moje mleko? Musicie mi odkupić. O cholercia. Mamy przerypane. Czekaj, chowamy się pod kołdrą? Nie, dawaj w szafkach. No tak. Czekaj, ja wejdę sobie u góry do szafki. Dobra, ja wchodzę tu. Dobra, dawaj się zamykamy. Ej, weź najpierw mnie zamknij, dobra? Dobra, to się właź tam. Dobra. Da się tam oddychać? Tak. Dobra, teraz ja włażę i się zamykam. Aha, przecież te drzwi są otwarte. Dziewczyny, gdzie wy jesteście, co? Gdzie one są? Może do kibla poszły? Nie, kible jest otwarty. Gdzie oni są, pod kołdrą? Nie ma ich. Tu też. W walizce się schowali? Nie, do szafki nie ma szans, żeby weszły, no bo są za grube. O ty chamie, zaraz ci połamię. Hm? Dobra, trudno, odpuszczę im. Jutro im dam siekierę jakąś czy coś. Stary, i co? One wychlały mi mleko. Chamy. No taki są jak ty. Aha, nie gram z tobą w CS-a. Ej, no stary, dobra, żartowałem. No mam nadzieję. Dobra, gramy dalej. Dobra, wyleźliśmy. Tragedia. No, ty na pewno powiedziałaś, czy ty na serio powiedziałaś o ty chamie, zaraz ci połamię? Tak. Aha. Okej. No co, teraz już jest chyba nawet ciemno. Nie, jest jasno, ale i tak idziemy spać. Kurde, stary, wiesz co? Nie. Chciałbym się umówić z Amelią. A ja bym chciał się umówić z... Jak ona miała na imię? No ja pierdzielę, nie pamiętasz imienia swojego klasa? Krasza? Nadia. Wow. Ja też nie wiedziałam, ale... Dobra, to co? Idziemy spać? Po co? Jest jeszcze jasno. Już nie. Po co? Bo chcę się, by jutro się szybko dzień zaczął i chcę zaprosić Nadię na kawę. No w sumie mądry pomysł, dobra. Czekaj, przebieramy się. Czy mamy jakieś ciuchy? Tak. Dobra. Przebieramy się i idziemy spać. A, już jest winno chyba. Tak, już jest dzień. W końcu jest dzień. Amelia, wstawaj. Idziesz w co się dzieje? Dobra, na pewno. Dobra, to co? Wybieramy się? No, ja.
Mamy. O, bo ty bardzo lubisz malować, co? No, kocham malować. Wiesz co, chyba Bartek też bardzo ładnie maluje. Serio? No, bo raz zgubił swój zeszyt, zajrzałam do niego i miał bardzo ładne rysunki. O, fajnie. Dobra, to nie wiem, co robimy teraz. Gramy na kompach. No dobra, zgoda. O, kurde, muszę dzisiaj Amelia zaprosić na kawę, ja teraz się ubrać się, ubrać się w coś, coś, coś. Kawa, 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 nie piję kawy, a nie piję kawę, nie wiem, to jest kawa? Nie, tak, bo to jest mojemu koledze Brunetą kawa. Nie, to jest moje, nie, to nie jest moje. Nie. A nie. Dobra, to jest moje. Nie wiem, nie mamy. Stary, wstawaj! Musisz się zaprosić. Chcesz na kawę? Nadia. A no tak, Jezus Maria, muszę się wstać na kawę. Szybko. Dobra, to. Kawa, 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 kawa. I, ale dobra. Wczoraj, dobra. Ale teraz nie wiem, chodź je zaprosimy. Ale pewnie jeszcze śpią. Cicho bądź. Masz co chcecie? Hej. Hej. Gdzie kawa? Nie, nie mamy. Co? Aha. No to chcecie? Chcecie z nami iść na poranną kawę? Tak, rzeczywiście. Albo na jakiś spacer tutaj obok i po kawie na taką restaurację. Serio? Idziemy? A, i to w ogóle Antek, sorry za to wczorajsze, to mamy fajnie. Aha, fajnie. No dobra, chodź. Chodź, idziemy do restauracji. Gdzie była? Dobra, już jesteśmy. Ej, stara, co? Czuję się trochę dziwnie, że chłopy nas otoczyli. Norel. No dobra, chodźmy dalej. My pójdziemy pierwsi. My pójdziemy pierwsi. Aha. Co chcecie, my wam zapłacimy. Znaczy, ja zapłacę tobie, Amelia, a ja zapłacę tobie. Wiesz w ogóle, jak ja się nazywam? Nadia. Wow! Dobra, chodź, siadamy. Dzień dobry, co chcecie? Aha, zróbcie nam coś. Dobra, dawaj kawę. Kawa z bitą śmietanką w kształcie serduszka. Dwa razy.
Trzy razy. Cztery znaczy. Dobra, macie. Kawa z serduszkami. Brzmi dziwnie. I co, dziewczyny, chcecie? Też nam byle dać co. No to dwa croissanty. Jasne. Z czekoladą? Chcecie z czekoladą? Tak. Z czekoladą. Proszę bardzo. Thanks. Ile to wyjdzie? 20 za jedną? Za jedną, za ile? To ja na pierwsze. Dwie kawy, jeden croissant. Ile to wyjdzie? 20 zł. Proszę. A to drugie tyle samo? Też 20 zł. Proszę. Może usiądziemy obok siebie? Może tak? Bartek, mogę się tą zamienić? Nie. A czemu? Po co się, Amelia, zamieniać? Już tak siedzimy. Okej, czuję się trochę nieswoje, szczególnie, że te krzesła są tak do siebie przybliżone. Daj, Amelia, wyrzucę ci. Dzięki. O, ale dobra kawa. A ty, Nadia, to już wypiłaś kawę? Jeszcze, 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 tak. Daj, Amelia, wyrzucę. No stary, nawet nie umiesz trafić kawą do kosza. Może gdzieś pójdziemy na jakiś spacer? Okej. Okej. Tylko gdzie? I chodźcie, pospacerujemy tutaj. Ale dużo do spacerowania. Ej, dawajcie zagramy w koszykówkę. Okej, ja lubię koszykówkę. Zjeżdżać stąd. A niby czemu? Bo nie ma dżemu. A teraz zjeżdżać stąd. No zjeżdżać stąd. Dobra. Ale piłkę zostawić. Jezu, jak drom japę, co nie Nadia? Morel. Dobra. Kto więcej razy trafi do kosza w ciągu... Mamy trzy rzuty i kto więcej razy trafi do kosza. Dobra, ja pierwszy, stary, odwal się. Wy dziewczyny na końcu, dobra? Dziewczyny mają przejść pierwszeństwo. A, no tak. Nie, my możemy postać chwilę. I popatrzymy. Stara. Oni chyba nie wiedzą, że my 3 lata chodziłyśmy na koszykówkę. Dobra. Dobra. Może w pięciu rzutach? Okej. Jest! Jeden. Kurde, nie udało się. Dwa. Tak. Trzy.
Trzy rzuty i czwarty rzut i ostatni raz. Kurde. Dobra, teraz ja. No nie, pierwszy to porażka. Jeden. Kurde. Dwa. Tak. Stary, chyba będziemy mieli tyle samo, tylko zobaczymy, czy teraz trafisz. Tak. Dobra, teraz wy, dziewczyny. <clears throat> Dobra, no co, stare, wykiwujemy ich. Jas, jas. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, jeszcze dalej. No tak. No stara, pięć razy. Czekaj, bo mi okulary spadły. Sześć, siedem. Gdzie jest ta piłka? Tu. Osiem. Jeszcze, stara, dwa. Dziewięć i 10. U, ale się kręci po poręczy i wpadła. No i super. Wow. Ej, bo im się pyski otworzyły. No widzę, jakby kogoś mieli pożreć. Wow. Wow. Dobra, cicho już bądźcie. Okej. Ale się słuchają. Ej, a co tam jest? Nie wiem, chodź zobaczymy. Ale tam chyba nie wolno wchodzić. Ale ładne kwiatki, ej, bierzemy sobie? No. Ej, ty masz czerwone, a ja mam różowe. Dobra. Dziwne są. Co jeszcze stąd bierzemy, bo tu jest jakieś jeszcze badziewne, to jest badziewne. O, patrz, jakie fajne tabliczki. Dawaj bierzemy jasną i będziemy sobie. Ej, gramy potem w butelkę, jak zajdziemy do domu. Okej, ja poczuwam to, a w sumie nie wiem. Ale kwiatki bierzemy. No okej, możemy pograć w butelkę. Dobra, to chodźcie. Przepraszam, przepraszam. Dobra, my idziemy zanieść kwiatki i pójdziemy po na przykład bidon. Okej. Albo może lepiej szamponem, co? No, bo ten Stanley to tak średnio, bo ma uchwyt. No, real. Co mi zakosiłaś mojego różowego kwiatka? Sorry. Dobra, no to czekaj. Weźmiemy szampon. To ja wezmę mój ten. Dobra. Będziemy kręcili szamponem, dobra? A, okej. Dobra, to gdzie siadamy? No, podłodze możemy albo stoimy. Dobra, to ja kręcę. Ui! O, na mnie wypadło. Dobra, pytanie czy wyzwanie? Pytanie. Dobra. Jak była twoja najgorsza ocena z matmy? Trójka? Aha, okej. Dobra, kręcimy znowu.
I ui. Hop. O, stary, na ciebie wypadło. O nie. Pytanie czy wyzwanie? Pytanie. Okej. Wiem. Nie, ja wiem. Powiedz, na kim masz crusha. Chyba stary cię pogrzało. Nie, potem jak ja też wybiorę pytanie i też mi tak powiedz. Na kim mam crusha? Mam powiedzieć prawdę? Tak. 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 Za chwilę powiem. Teraz jeszcze raz kręcimy. Uuu! O, na mnie teraz. Na kim masz crusha? Ale nie wybrałam, czy pytanie, czy zadanie. Nie, nieważne. Na kim masz crusha? No dobra, ja powiem. Ja mam crusha na tobie, Nadia. Serio? Ej, Nadia. Super. Trafiłaś. No serio. Możesz mnie wyśmiać. No nie wyśmieję cię. A czemu? Bo ja też mam na tobie crusha. Serio? No. Ui. Dobra, ja mam na tobie, Amelia, crusha. O mega serio, na tobie też. Slay! Reakcja dziewczyn. Tragedia. No, ja na tobie mam crusha, a ja na tobie, a ja na tobie, a ja na tobie. Aha, już każdy wszystko wie. A od kiedy? No, od ponad 2 lat. No, rel. No, od 2 dni? No, ja od 3. Aha, i czemu nigdy nie powiedzieliście, że na przykład ty albo ty macie na nas crusha? Nie wiem. No nie wiem. No w sumie wtedy bym ciebie odrzuciła. No rel, ja ciebie też. Aha. No. Aha. Dobra, stara, to co? Idziemy teraz. Czekajcie, idę po twój stary telefon i wrzucam na Instagrama fotę z naszymi nowymi. Zostaniecie naszymi dziewczynami? Okej, dobra, to idę po telefony. Omg, ale fajnie. Ale super, mamy chłopaków. Chyba to jest już mój piąty, ale mam nadzieję, że będzie lepszy. Masz, stara? Nie trzymaj tego szamponu, a tak w ogóle oddaj mi mój szampon. Dobra. Dawaj selfie. Kobiety. Co kobiety, co kobiety? Uj, no gdzie ty polazłeś, rzecz? Cyk, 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 cyk. To już, widzowie, będzie koniec filmu. Będzie z tego też druga część. Za niedługo. No mam nadzieję, że Wam się podobał film. Zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwoneczkiem. To ja już się z Wami będę żegnać. Bye!